Ale o co chodzi w tym kółku wzajemnej adoracji? Zaraz tu przyjdzie Wiola, a muszę wam o czymś powiedzieć. O czymś ważnym. O czym? O czymś ważnym, nie słyszy pani? Tak, ale konkret proszę. Wiola... Jezu, mówię wam. Co się dzieje? Chyba się zaczyna. Co się zaczyna? Już? Tak, już. Sama się tym dziwię, jak ten czas leci. No i co mamy teraz robić? Dziewczyny, załatwcie jakieś ręczniki. Ręczniki? No może przydadzą się. Na pewno. Chyba że do szpitala zdążymy dojechać. <laughs> Nie no, Agata, nie przesadzajmy aż tak cierpiąca, to ja nie jestem. Właśnie też mi na taką pani nie wyglądasz. No dobra, skoro wolisz tu, to niech będzie tu. Tylko musimy zakazać innym wchodzić tutaj. Dlaczego? Wiesz, to trochę niestosowne. Oliwia, idź po te ręczniki. To ja pójdę. Wiola, tak sobie wczoraj z Agatką pomyślałyśmy, żebyśmy poszły w czwórkę z panią Halinką gdzieś, żeby się rozerwać. Co ty na to? Teraz chyba powariowałaś. Nie teraz, ale na przykład po południu. W sumie? W sumie czemu nie? Możemy zaszaleć z alkoholem, w końcu jutro dzień wolny. Naprawdę? Tak, dyrektor wziął ten dyrektorski dzień wolny. Alkohol od razu po porodzie? Jakim porodzie? Jakim porodzie? Jesteś w ciąży? Kompletnie po tobie nie widać. Naprawdę masz na dzisiaj termin wyznaczony? Jak ty się ukrywałaś przez te 9 miesięcy? No i najważniejsze, kim jest ojciec dziecka? Nie, no właśnie, niby taka cicha, a jednak nie. No nie. Pomyliło mi się coś. Te terminy lekarskie nie są dokładne, ale rzeczywiście nie możesz pić przed urodzeniem. Nie jestem w żadnej ciąży. To czemu o tym rozmawiamy? Bo moja znajoma jest. Laura? Karolina. Ja? Nie, nie jestem. Nie znasz jej. Niemożliwe, ja znam wszystkich twoich znajomych. Tak ci się tylko wydaje. Proszę, załatwiłam 3 u sprzątaczek. O, dziękuję. Och, Boże, ale się pocę. No za szybko tam menopauza, zdecydowanie za szybko. Dobrze, że na to wpadłaś, Agata. Tego mi trzeba było. Ach.